W Centrum Komunikacyjnym w Kielcach wielki ruch. Pierwszy autobus wyjechał stąd we wtorek 5 minut przed pierwszą w nocy i od tej pory regularnie będą stąd odjeżdżać busy i autobusy w różnych kierunkach.
Żeby tylko oczywiście wszystkie busy odjeżdżały z tego dworca, a nie tam z poszczególnych tam tych ulic.
Dworzec tętni życiem. Niektórzy odwiedzający nie planowali podróży, a zwiedzanie nowego obiektu.
Pogratulować pomysłu, pogratulować talentu osobie, która to projektowała teraz i dawniej.
Wielu pasażerów i kursów dziennie, jednak nie wszyscy przewoźnicy zdążyli dopełnić formalności i nadal około setki odjazdów będzie odbywać się z tymczasowego dworca na Placu Niepodległości.
Przewoźnicy do ostatnich dni czekali na złożenie odpowiednich dokumentów w Urzędzie Marszałkowskim o zmianę zezwolenia. Myślę, że powodem była to pandemia i nie wiadomo było, czy uczniowie wrócą do szkół. Mam nadzieję, że w kolejnych dniach przewoźnicy otrzymają stosowne zezwolenia i będą mogli już odjeżdżać z tego dworca, a dworzec na Placu Niepodległości zostanie zamknięty.
Przewoźnicy odjeżdżający z dworca tymczasowego do 31 października mają czas na uzupełnienie dokumentacji i przeniesienie się do Centrum Komunikacyjnego. Pasażerowie o zmianach w kursach i odjazdach autobusów z obu dworców informowani są na bieżąco.
Codziennie od godziny 6 do 21:30 jest informacja czynna na dworcu, można się dowiedzieć osobiście.
Lub telefonicznie. Zarząd Transportu Miejskiego uruchomił też numer infolinii 41 25 07 999. Warto też śledzić stronę internetową dworzeckkielce.pl. Od 1 września z nowego dworca będzie korzystać 11 przewoźników, którzy obsługują 32 linie i 224 kursy. Docelowo ma być realizowanych niemal 500 kursów. Celem jest skupienie na nowym dworcu całej komunikacji pozamiejskiej.
Pierwszy dzień dopiero dzisiaj zacząłem pracę, ale ogólnie dworzec super. Nie to co było, naprawdę super, rewelacja.
Hala główna dworca autobusowego otwarta będzie codziennie od 5 rano do 23. W pozostałych godzinach czynna będzie poczekalnia nocna. Dla pasażerów przygotowano wiele udogodnień. Punkt gastronomiczny i automaty z przekąskami, informacje, kasy biletowe prywatnych przewoźników, ruchome schody, bezpłatne toalety i sporo miejsc, gdzie wygodnie można poczekać na autobus.
Zwiedziłam sobie tutaj. Najbardziej mi się podoba ta strefa tam podróżnych, gdzie można posłuchać audiobooków, poczytać książki i tak dalej. Pyszna kawa, polecam wszystkim jak najbardziej.
To miejsce, gdzie można poczytać i spędzić czas w komfortowych warunkach, to Mediateka, czyli nowa filia Miejskiej Biblioteki Publicznej. Miejsce, gdzie nowoczesność łączy się z tradycją.
Tutaj będzie można wypożyczyć książki, poczytać gazetę, Ale także skorzystać z szerokiej oferty audiobooków. Dla turystów mamy nie lada atrakcję, ponieważ mamy przewodniki po ciekawych miejscach zarówno Kielc, województwa świętokrzyskiego, jak i całej Polski. Ale zaprosimy Państwa także do wirtualnej rzeczywistości. Chcemy, żeby to było miejsce zarówno dla dzieci, młodzieży, jak i dla osób starszych, dla całych rodzin.
To nie koniec nowości na dworcu. Przy głównym wejściu otwarto również punkt sprzedaży biletów komunikacji miejskiej, przeniesiony z ulicy Warszawskiej. Od wtorku na dworzec zostały przeniesione przystanki początkowe dla 5 linii autobusowych.